W sumie nie chciałem na tym wbijać, ale dobra, dobrze, że nie trafiłem.
Ty mi... Ja chcę się wbijać.
<laughs> No właśnie nie zrobiłem.
Ja tam żołnowałem, półżonujący.
Patrzcie, jak się zlifestylowałem.
Ej, uważaj, biodro, bo dostaniesz z tego.
Nie, nie ma mnie.
Co?
Wilsona, lol.
Ła, nie żyję. Zabij hop.
Zdejmuję to na klatę, biodru. Kurwa, nie.
Kojarzę nie tamto.
Ty to masz jednak przyjaciół, naprawdę.
No.
Dostałem asystę.
<laughs> Kwadrak.
Dawać na tego chuja, biodro ma mieć pętę. No, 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 zabiję cię, ale ty mnie nie, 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 nie. Ty mu weźmiesz, nie?
Pyk, pyk, pyk!
Jest pętę. Biodru, ty to jednak masz przyjaciół.
Dziękuję wam. A jesteście zajebiści. Nie ma co.
Ty, za trzy tuner, za trzy tuner.
Dwa.
No kurwa.
Nie jeden.
Piotrek, bioderko! Bioderko! Chodź tu!
No uważaj, uważaj. Ubijcie ją, mogę się zabić, łosiu.
Nie będę jej bił, bo jeszcze tutaj
Idziemy na nią.
Jakbyś dał ulta na nią, ty.
zaraz się zleci reszta. Zaraz się zleci reszta, nie idźcie tutaj.
Dawaj, dawaj na nią.
Dobra, napierdalamy.
Mam ultować? Nie będę już.
Po co ultował?
<laughs> Dobre to było.
Easy.
A! Bioderko!